W świątyni znajdują się ludzie, którzy nie wzdychali nad obrzydliwościami popełnionymi w Jeruzalem. Czyli sami byli tymi, którzy te obrzydliwości popełniali lub co najmniej tolerowali. I widzimy wyraźnie, że mają rozpocząć i rozpoczęli od starszych mężów, którzy byli przed przybytkiem. Czyli tych, którzy mieli nieść odpowiedzialność. I oni nie mieli znaku na czole, bo nie wzdychali nad tymi obrzydliwościami. Lekceważyli sobie to, co Słowo Boże tutaj mówi. A gdy tak zabijali i pozostałem ja sam, padłem na twarz i z krzykiem mówiłem: ach, wszechmocny Panie, czy chcesz wyniszczyć resztkę Izraela, wylewając swój gniew na Jeruzalem? Jak wiemy, Bóg pozostawił sobie resztkę. Bóg nie zgładził tej resztki. I tutaj widzimy wyraźnie, jak Bóg na to zareagował. A On, czyli Pan Bóg, Jahwe, rzekł do mnie: wina domu izraelskiego i judzkiego jest wielka ponad wszelką miarę. Tutaj są wymienione dwa domy izraelskie. Izrael i Juda, bo Izrael był podzielony na dwa domy. Izraelski i judzki. Jest wielka ponad wszelką miarę. Jeżeli Bóg mówi, że ona jest wielka ponad wszelką miarę, to znaczy, że większej nie ma. Kraj jest pełen krwi, a miasto pełne bezprawia, gdyż myślą, że Pan opuścił ziemię, że Pan tego nie widzi. Czyli sobie myśleli, Pan tego nie widzi. Także w Nowym Testamencie mamy takie słowa, że pewien sługa Boży powiedział sobie, Pan odwleka z przyjściem. I zaczął bić współwierzących. Jaskrawy przykład takiego człowieka mamy w liście Jana. Trzeci list Jana opisuje takiego, który był w zborze. Jan, apostoł, pisze, starszy do umiłowanego Gajusa, którego miłuję w prawdzie. Umiłowany, modlę się o to, aby ci się we wszystkim dobrze powodziło i abyś był zdrów, jak dobrze się ma dusza twoja. Uradowałem się bowiem bardzo, gdy przyszli bracia i złożyli świadectwo o rzetelności twojej, że ty istotnie żyjesz w prawdzie. Nie ma zaś dla mnie większej radości, jak słyszeć, że dzieci moje żyją w prawdzie. Umiłowany, wiernie postępujesz, gdy wyświadczasz usługi braciom, zwłaszcza przychodniom, którzy złożyli świadectwo przed zborem o miłości twojej. I dobrze postąpisz, jeśli wyprawisz ich w drogę, jak przystoi przed Bogiem. Wyruszyli oni bowiem dla imienia Jego, nic nie przyjmując od pogan. My więc powinniśmy takich gościnnie podejmować, aby przyczynić się do rozpowszechniania prawdy. Sielanka.